Siemano, z tej strony Seba i dzisiaj gramy w Brawl Starsa. Zaraz lecę w gierę. Tylko ściszę ten, bo przygłuszę trochę. Dzisiaj nie gram na puchary. To będzie taki odcinek trochę taki niepucharowy, wam powiem. Ale już może się niedługo pokazać. Oho. Gdzie będzie bardzo grubo. A ten Mortis tu ciekawy. Mortis, chodź. A ty, cwaniaku, co myślałeś, że ja cię trafię? No. <laughs> O, dobry to jest. Oj. Niestety, niestety. <laughs> Ja nie mogę. Przegadaliśmy się. W ogóle fajnie ten bo wygląda tak. Kogo my tu mamy? Hubert. O! Cześć, cześć, cześć. Dobra, napisałem mu. Napisałem mu, że nagrywam. Ty, ale ja nie chcę grać na puchary tu. Bierz to. Nie? To nara. Dobra, lecimy sobie. Tam Hubert Kyry. Dobra, lecimy. Dum. Nie. Tam ktoś ma Bel. Właśnie jest ten nowy zadymiarz, nie? Ja chcę go mieć z tego karnetu, dlatego zbieram na karnet. Lecę. Dobra, teraz tam lecimy. Trochę tu sobie polatam. O nie, trafię. Ale ona słaba jest. Shelly jest mocniejsza. Nie!
Dobra, lecimy tu. Oj. No oni na pewno są tu. Albo tu. Albo tu. Nie, tam gdzieś. O tu. O. Amber, Amber, Amber. Nie, nie. Moje imię tam jest. Lecimy. Dziękuję. Szkoda, że to nie było na puchary. W ogóle zasubskrybujcie mój kanał i dzwoneczka, nie? I dajcie łapkę w górę. No nie, no to ja tu się zbliżam do 100, proszę pana, tutaj, pan. Już niedługo będzie ten pan 100. Będzie te 26. Nie wiem, czy tym pan. Czy... O. Zagrajmy sobie przebranie mem. W ogóle nie wiem, po co ja to kupuję, te przebrania, ale ostatnio coś mnie tak... Barleya kupiłem, tego czerwonego czarodzieja i przedwczoraj Emz. Bo dzisiaj jest piątek. Tak przedwczoraj Emz. Czekajcie, bo mi się nagrywanie przeniosło. O to. A dzisiaj tego bo. Chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Chodź tu. Chodź tu. No. Źle. Bardzo źle. Powiedzmy, że sobie zagramy tym panem Bo. Ja muszę dobić na 6 zadymiarzach 30 rangi, ale to nie będę wam dzisiaj pokazywał już tego.
Bo mówiłem, że nie będę grał na puchary, nie? No to... Ale może tak... O, ja nie mogę, już zginęliśmy. Ale może tak niedługo będę miał, zobaczcie, ilu tu mam. Leon 21, bo 20, 20, 19. Nani 19, Kol 19, no tutaj to już te to. Byron 16. To te 6, co tam mnie, to najbardziej mnie interesują do wybicia. O no. Dzięki. Panie, panie, nie, nie. <laughs> Dobra, już przegięliście pałkę. Oj. Jedziemy, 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 jedziemy. Najlepsze to było, jak Nani trafię. To był piękny odcinek. Wprost wspaniały. Mnie nie widać. Du, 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 du. A cześć, a cześć, a ja tu. Odepchnij go, odepchnij, odepchnij. Tu bym chciał bardzo, tu, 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 tu. No właśnie, a jak... Ciekawe za ile jest ta B, co? Jak będzie za 20 gemsów, no za 20 to nie, ale za 30 jak będzie, to albo stąd skupię, albo dojadę tu, to już będę miał 22, tu 30, no to już za długo będzie, w 6 dni to tego nie dobiję. Ale tutaj powiedzcie mi, ten za 100, 170 gemsów. No ale patrzcie, no karnet można kupić za 170 gemów, czyli za to, nie? Popularne. A tutaj był epicki zadymiarz za 100, to co się bardziej opłaca? Epika czy karnet? Bo na moje karnet. W sumie epiki też, ale... Dobra.
Jedziemy. Ja tutaj trochę se.
I fight for my ancestors. My mind.
Birdie, birdie, birdie.
Pytany Mike. Zaraz sobie
My mind is clear.
Oj, oj, oj. Nie, nie, jeden. Ja to mam pełny.
My mind is clear.
To najgorsze, że jak będzie to. No. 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 Jak zapomnę, to tam wrócę.
There is no end.
Only new beginning.
Live strong as the mountains.
Dobra.
Another round. Another round.
Wbijajcie też na kanał Kasper Sety.
Ready for another?
Nie wiem, nie dobra. Nie, nie wracaj się, nie wracaj. Nie wracaj. Ale dobra, teraz nie wracaj. On idzie do tego. A tam jest.
I'm ready to serve.
Rzućmy ich w dół. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka. No i cześć.